Jesteśmy w Muzeum Etnograficznym w Zielonej Górze Ochli, w którym to muzeum można podziwiać zabytki kultury i techniki wiejskiej. To jest skansen, są tutaj chaty, do których można wejść i poczuć się jak 100, 200 nawet lat temu w Polsce. I można zebrać takie piękne kwiatki, ale też sprawdzić, czy zadziała zabytek sprzed prawie 100 lat, ten oto piękny śrutownik. Sprawdzamy, czy działa. Jest ze mną pani Marzena Górska, etnolog, która pracuje w muzeum w Ochli i co nieco nam opowie o tym zabytku i tak trochę przekornie, no bo najczęściej to chyba mężczyźni obsługiwali takie maszyny, a my dzisiaj sobie we dwie kobiety spróbujemy sprawdzić, jak działa ten zabytek, ale zanim to zrobimy, to dowiedzmy się czegoś więcej o tym, jak on jest zbudowany, skąd on się u Was wziął w ogóle.
Śrutownik pochodzi z lat 30. Ubiegłego wieku. Śrutowniki dzielą się na trzy rodzaje. Śrutowniki żarnowe, kamieniowe i bijaki. To jest śrutownik żarnowy.
Żarnowy.
Tak jest. Różnią się tylko sposobem rozdrabniania tego ziarna. Właśnie, zacznijmy od podstaw. Do czego śrutownik służy? Do wyrabiania śruty, czyli do rozdrabniania różnego rodzaju ziaren.
Ziarna.
Tu mamy pszenicę. Dzisiaj
Mamy tutaj piękną pszenicę. Chodź, Piotrek, bliżej pokaż, jaka piękna pszenica. Jesteśmy w Muzeum Etnograficznym, więc my tutaj pokazujemy, jak to dawniej się żyło na terenach tutaj wiejskich przede wszystkim, tak?
wiejskich, dokładnie.
Takich rolnych, wiejskich. I prezentujemy zabytki kultury i techniki wiejskiej. Jak ten śrutownik był, czy jest zbudowany? To on jest dosyć dużych gabarytów, taka ciężka konstrukcja.
Jest jak najbardziej ciężka konstrukcja.
To jest chyba główna część.
Główna część, ta, do której wsypujemy, czyli wsyp, pod spodem jest kamień, którego nie widzimy, i taki ślimakowa rozdrabniarka.
Mhm.
Tu mamy tak naprawdę najważniejszą część, która nam to wszystko uruchamia, pozwala na działanie, czyli koło, pas i pas podpięty do silnika. Bez tego silnika nie uruchomimy tej maszyny.
Silnik może być też podłączony do innych maszyn.
Jak najbardziej do wszelkiego rodzaju maszyn rolniczych, które takim kołem będą napędzać, które pozwoli podpiąć ten pas. Ta śruta służyła jako pasza dla zwierząt, to przede wszystkim.
Mhm.
A druga rzecz, równie często wykorzystywana, tutaj myślę, że duża część widzów będzie zainteresowana, w przemyśle piwowarskim.
O proszę.
Był to maszyna wykorzystywana w jednym z etapów tworzenia słodu jęczmiennego.
A proszę bardzo, to ciekawostka dopiero. Tego nie wiedziałam, bo domyślałam się, że tą rozdrobnioną pszenicą karmi się jakieś zwierzątka. Najczęściej to chyba były świnki jednak, nie? Tak, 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 tak to było. I silnik na ropę.
Silnik na ropę. O silniku mamy dokładne dane. Pochodzi z 1970 roku. Został wyprodukowany w wytwórni silników w Andrychowie. Waży 240 kg,
To my go nie udźwigniemy.
<laughs> a jego szybkość to 1800 obrotów na minutę.
<laughs>
Jeżeli chodzi...
Ma nawet tabliczkę znamionową, tutaj można z niej co nieco odczytać, widzimy.
Tak jest.
No to dobrze, bo o niektórych zabytkach mało wiemy, możemy się domyślać, możemy gdzieś poszukać w źródłach i czasami trafiają do Was takie zabytki, o których nic nie wiecie, tylko to, co wyczytacie w literaturze, prawda?
Zgadza się, zgadza się. A jeżeli chodzi o ciężar tego zabytku, nie mamy informacji, ile waży i nie mamy też możliwości dokładnego zważenia tego zabytku, ale mamy taką swoją miarę, która jest liczona w ilości dorosłych osób, które są w stanie wydźwignąć albo wytoczyć taką maszynę.
Aha, no i ilu tu jest potrzebnych ludzi?
4 rosłych, silnych mężczyzn.
Czyli my też we dwie sobie z tym nie damy rady, ale my na pewno damy sobie radę z tą pszenicą.
Hej.
I co, musimy ją tutaj wsypać?
Tak, wsypujemy, ale proponowałabym zacząć od silnika.
Silnika. Najpierw uruchamiamy silnik.
Tak, tutaj przydałoby się kolejnych 4 rosłych mężczyzn, ale <laughs> spróbujemy.
Damy radę.
Musimy podłączyć korbę i korbą.
Mhm. A ja sypię. Kręci się, kręci. O, tu trzeba dużo czasu, żeby to zmielić. Nie zmielić. I tu do tego worka to się sypie.
Wszystko zlatuje, tak jest.
Aha.
Ale przy takiej ilości tego będzie niewiele.
Tak, tak, bo my mamy tutaj tylko troszeczkę, ale jak się miało całe gospodarstwo i dużo świnek, to trzeba było się namielić.
Dokładnie.
I tu do tego worka nam schodzi. Już troszeczkę mamy. O, pół świnki by się najadło. Jeszcze trochę. Tak, rozpinamy. Tu nam wszystko schodzi, zobaczcie, o. I mamy tutaj trochę już rozdrobnionej paszy. Coś tam nam się chyba zrobiło. Mamy! Mamy. To ci dopiero była robota. I co? A jednak działa!